Każdy zasługuje na domowe ciepło podczas zimy. Nie wszyscy mają tyle szczęścia, dlatego Wydział Biologii i Weterynarii zorganizował zbiórkę dla potrzebujących psów i kotów z Fundacji Troska i Miłość w Toruniu.
U nas tego rodzaju zbiórka jest organizowana co roku w okresie świątecznym i wtedy właśnie to już jest czwarta edycja tej zbiórki.
Zbierane do oznakowanych pojemników na wydziałach są karmy, by zwierzaki miały co jeść, koce, by ocieplić budy oraz zabawki, by umilić im czas.
Skupiamy się na tym, żeby pomagać zwierzakom, bo wiadomo, że ten czas, kiedy już robi się zimno, jest dla nich szczególnie w takich miejscach troszkę cięższy niż w pozostałych porach roku. I też w tym okresie świątecznym jest ten czas, kiedy ludzie kupują sobie zwierzęta jako prezenty, co jest najgorszym możliwym pomysłem, no bo zwierzak jednak nie jest przedmiotem.
A co studenci uważają na temat takich zbiórek?
Bezpańskie zwierzęta nie mają gdzie się podziać, a schroniska są przepełnione, przez co jakby ten nakład na ich żywienie spada i schroniska muszą jakby prosić o pomoc. To jest bardzo smutne. Zwierzęta same sobie nie pomogą, a my jako ludzie powinniśmy im pomagać w każdym aspekcie życia.
Schroniska mają małe zasoby tak naprawdę pieniężne, żeby samemu to wszystko ogarniać, a żeby zwierzętom było dobrze, to warto jest pomagać, dawać karmy, koce na zimę, bo jest zimno.
Tym bardziej, że same nie są w stanie sobie tego zapewnić, tak samo jak jedzenie albo po prostu jakieś takie ciepełko.
Trzeba zajmować się słabszymi. Oczywiście nie może zrobić przymus, aczkolwiek jeżeli ktoś jest człowiekiem dobrej woli, powinien zajmować się słabszymi ludźmi, ale też zwierzętami.
Co w takim razie skłania ich do pomocy? Czy jest to tylko i wyłącznie dobra wola, czy może coś więcej?
Miłość do zwierząt, sama mam swoich przyjaciół człowiekokształtnych, więc to jest dla mnie też ważne.
Jak my im nie pomożemy, to nikt im nie pomoże i zostaną same na tym świecie.
Zwierzęta też chciałyby spędzić święta w rodzinnej atmosferze, ale nie zawsze jest im to dane. Nie bądźmy obojętni na ich los. Pomagajmy. Dla UMKTV Weronika Pinkowska.